Dobra, co? Zaczynamy. Sztuka dla mamuśki, słoneczny poranek, prosiak, kolejny ogólnie. Hmm. Tu i tu. Tu nawet strzałka jest, popatrz. O. Hmm. No to weźmy sztukę dla mamuśki. Gra niech się załaduje, tak długo się ładuje. Cofnąłem się na... Dobra, wszystko się... Z odcinku Neighbours Back From Hell, odcinku Sztuka dla mamuśki. Uwaga, bo on tu będzie coś robił. O nie, on coś tam robi, ale... Hmm. Szybciutko. Tu jest. No, to nagrywa się. Też. Trzeba myśleć trochę. Hmm. On tu idzie. Szybko. Hmm. O, mieli. Nie to, że czasem potrzebuję przemki. Nie! O! W ostatniej chwili dosłownie. Hmm. Dobra, na chwilę mam czasu. Tu jest problem właśnie się zaczyna, bo tu się jest trudniejsze.
Boże, w ostatniej chwili. Pójdziemy od razu to. Nie wiem. Może to. A może coś innego. Tym się. To tak. Jeju, nie mam czasu. Wiesz co, jeszcze raz. Czekaj. No i znowu, no, to nie jest łatwe. Ale już wie, wiem, ale no nie mogę zrobić, o to chodzi. Spray nie dawać. Zaraz tam piwnica dojdzie, więc spokojnie. To jest trudno. Nie mam czasu. Fineski. Zaraz zmieni się jego status. Teraz szybciutko tu. Ukuj się, no. Mam więcej czasu wtedy. Robimy tak.
Aj, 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 aj. Co to ja mam robić? Jejku. Lola idzie. Lolka. No i wszystkiego chyba naraz nie zrobię. Dobra, zrobimy trzy rzeczy jeszcze. Już nie zdążymy. Cholernie to tak wolno zrobiłem. No i teraz. Już tylko patrzymy, co trzeba zrobić. Hmm. Podwinie mu się nóżka. Się uda. No uda się. No udało się, udało się jednak. Na sto procent już. Dosłownie. Jak nawet się nie uda, to trudno. Mam dwa rzeczy. Picie. Picie. No, udało się. Także tak to zrobiliśmy. A, jest jedna rzecz. Obraz i obraz i ten mu zniszczyliśmy, także udało się. Dobra. Brawo. Robimy małą przerwę i dochodzi, idziemy dalej. Dobra. Słoneczny poranek. Hmm. Słoneczny poranek. Boże. To on teraz pójdzie na dół. Się myj zęby. Nie, tylko...
Miód, psów. Cholera, no nie. To nie jest takie proste. Przepraszam was, już, już chyba mi się uda. Hmm. Spróbujmy jeszcze raz, spokojnie. Dobra. Nic nie rób na razie. Tu robię dobrze wszystko. Kolejność już nie ma znaczenia. Cokolwiek zrobię, co zrobię. Dobra. Idziemy od razu. Tego. Już chyba wiem, co trzeba zrobić. Myślałem, że to jakiś błąd był, ale nie wiem, którą. Pójdzie chyba tędy. Muszę tak się bawić tym raz prawym, raz lewym. Idzie. Już wiem, co trzeba zrobić. Tylko tak, kluczyka nie mam. Nawozów nie mam. W jakiej kolejności ja to zrobię? A on tu przyjdzie najpierw. To najpierw, okej. To trochę za mało będzie. Światło mu nałóż. Klucz. No mamy sześć rzeczy, a jedną ręką musimy zrobić takie coś.
Teraz tak, otworzymy to. Robimy tam, jak kazane jest. Tu zrobimy tak. Tak. Się poślizgnął. Otworzymy kluczem. Ważną rzecz. Tu nie chodzi. Prawie. No, tu chodzi, tu, tu boku. Źle on to postawi. Tu zrobimy tak. Neski zrobimy tam, musimy wszystko zrobić. O, dobra. Wszystko w porządku. Pójdzie na górę. Tak. Oj, chyba trochę źle zrobiłem, ale już wiem. Już wiem, jak to zrobić. Dobra. Musimy... Mam trzy rzeczy. Musisz szybko iść. Chcę tu. No i widzisz, teraz jest lepiej. Konewką będzie ciężko, no ale tam będą trzy T. Dobra, idziemy. To i tak dobrze. Jejku, trzy godziny, no musiałem się pomęczyć. Dobra.
Tego wcześniejsze musimy usunąć. Byliśmy tu, to już. Już mi się udało! Dobra, coś wspominałem po prostu ten parasol. Bo to nic nie pomoże bez parasola. Nie zauważyłem nawet tego. Się... <coughs> Gardło mnie boli. Teraz ten parasol. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać. A, krem i psok. <laughs> Jeszcze pójdzie stąd do nic, z tą, tym, tą. Pójdzie do, doniczkę podlać. Powinno się skończyć. No ale czy dążę? Przed czasem. Może być ciężko. To, to, to musi idealnie. Udało się. No, brakuje chyba tym postępu sześć, cztery na sześć. Udało się. Udało się. Jak to się mówi? Tu. Prosiak. Prosiakiem się później zajmiemy, więc dzisiaj tylko dwa części. Wiadomych powodów. Ale dobra. To do następnego. Pa.